Jestem, kochani, już w domciu. Będę się zabierała teraz za ogarnianie troszkę laptopa, chociaż troszeczkę bym chciała sobie tak, wiecie, poukładać, znowu zorganizować tutaj parę folderów, bo mam tak tutaj już narąbane, inaczej nie mogę to nazwać, więc e, no, więc tak, godzina już dziewiętnasta trzydzieści osiem. No cóż, posiedziałam sobie chwileczkę na polu, no i teraz e, zrobiłam sobie znowu kawkę, inkę, no i resztę. No i resztę Wam powiem, że, że trzeba coś działać. A jeżeli chodzi o wyniki, to część wyników już mam i jeżeli chodzi o to głównie takie te A L T, te takie wątrobowe, no to jest okej, jest, jest już pomiędzy, wiecie, tymi wynikami, które powinny być, więc już jest dobrze raczej. Tam dwa jeszcze mam wyniki, które są podwyższone coś, ale nie znam się na tym, więc po prostu no, musi to lekarka zobaczyć dopiero i stwierdzić, po, po, wiecie, zobaczyć te inne wyniki, ale no większość tych wyników, które już są, no to, no to prawie wszystkie są prawidłowo oprócz tych dwóch właśnie. Także naprawdę super. Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym dniu. Ja jeszcze tak przed pracą szybko właśnie sobie e, poprzegrywałam jeszcze te zdjęcia wideo na dysk zewnętrzny, także troszeczkę mogę być spokojniejsza, aczkolwiek jeszcze muszę zrobić sobie w telefonie też przegrać zdjęcia na ten dysk. No ale to najwyżej po prostu już innym razem, jutro albo no dzisiaj wieczorem raczej po pracy nie dam rady. Jeszcze muszę sobie wyczyścić parę rzeczy tutaj, bo od wczoraj, jak wiecie, zaczęłam sobie czyścić mój laptop, ogarniać sobie troszeczkę znowu foldery, zdjęcia i tak dalej, co tutaj mam. Więc jeszcze tam muszę poprzeglądać aplikację, ale jeszcze stwierdziłam, że zanim jeszcze mam tak pół godzinki czasu, to może bym sobie stworzyła jakąś taką tapetę, taką fajną, inspirującą dla mnie, wiecie. No i właśnie sobie wejdę na Pinteresta. Też muszę sobie ogólnie poogarniać te jeszcze foldery, niby mam poogarniane, ale jeszcze, jeszcze właśnie muszę sobie to porobić rzeczy. Pinterest. Ok, mamy Pinteresta, także tutaj mam, jak widzicie, różne tutaj piękne zdjęcia się mi wyświetlają, aczkolwiek mogę sobie wziąć na Vision My Board, czy gdzie mam Vision Board dwa tysiące dwadzieścia pięć?
No i coś takiego bym sobie, wiecie, chciała bardziej takiego wakacyjnego wybrać. Więc teraz, żeby mi tak troszeczkę to ułatwić, jakby, wiecie, to co chcę, to co chcę właśnie zrobić, jeżeli chodzi jeszcze takie o wakacje, więc taką sobie zrobię jakby taka a la vision board wakacyjną, taką, żeby też mnie motywowało, jak będę na tego laptopa wchodziła. No i tak sobie stwierdziłam, że wiecie, na pewno głównym takim priorytetem chcę dużo spędzać czasu na świeżym powietrzu, więc, więc po prostu coś takiego musi być, jakieś piękne widoki albo cokolwiek takiego musi być. Jakieś też właśnie dużo owoców, warzyw, żeby to było tak kolorowo, żeby tak spędzić ten czas wakacyjny bardzo fajnie, więc to, to żeby mnie tak motywowało, żebym się czuła, że ja te wakacje, te, te lato tak spędziłam bardzo fajnie, przyjemnie i robiłam wszystko, co w mojej mocy, żeby właśnie tak spędzać ten czas. Wiadomo, że nie zawsze się da tak, wiadomo, że nie zawsze się też chce tak, aby się chciało, <laughs> ale wiecie, ale chociaż żeby próbować, nie? I wiecie, też patrzę na takie zdjęcia, które mnie tak bardziej teraz motywują. O, to też mi się podoba na przykład na świeżym powietrzu, że spędzenie czasu. O, tu jest na przykład książka na świeżym powietrzu, czytanie. Podoba mi się właśnie coś takiego, wiecie, taki trochę boho style, trochę. Muszę sobie pokupować takie te kwiatki właśnie ładniejsze, takie na żywo może przeżyją chociaż na chwilę, bo mi się to właśnie podoba ta monstera. Mm, ale ogólnie taki właśnie klimacik. U mnie nie mam w pokoju tutaj takiego miejsca dużo, ale jak się kurde coś by się pomyśliło fajnie, to może bym sobie tak zaaranżowała chociaż w jakiś sposób miejsce takie do, wiecie, robienia jogi czy takiego medytacji. Także muszę troszeczkę popracować nad moją kreatywnością e, i tak sobie popatrzeć na sklep, no bo wiecie, też nie chcę tak dużo inwestować w takie rzeczy w tym momencie, ale może jakieś takie drobne rzeczy można gdzieś pokupować niedrogo, a, a może naprawdę ładnie wyglądać to wszystko. Także wszystko się okaże, kochani. To jedenasta czterdzieści osiem. No, powolutku już muszę powolutku kończyć. No, kochani, właśnie sobie teraz dodaję film na YouTube'a, także powinien dzisiaj być. A dzisiaj taki właśnie mam taki luźny dzień, luźną taką niedzielę, bo wam powiem, że no pogoda taka jest właśnie dzisiaj deszczowa, taka nie jest zimno, bo jest tak duszno w sumie, mm, ale taki, no taki dzisiaj jest dzień, wiecie. No takie właśnie siedzenie chyba, e, odpoczywanie. Niedawno zakończyłam tego vloga, e, byłam się chwilę pobawić z dzieciaczkami, no i teraz stwierdziłam, że coś sobie właśnie zrobię. Wzięłam sobie, zrobiłam sobie kawę Inkę i jeszcze do tego sobie kupiłam biszkopty wczoraj w Biedronce.
Wczoraj w ogóle było Anny, więc wszystkim Annom wszystkiego najlepszego. Ja tak imię nie obchodzę za bardzo, ale moja mama ma Anna na imię, no i też ogólnie takie te święta, takie bardziej te, w sensie nie święta, tylko takie imieniny, e, takie znane jak Anna czy tam Andrzejki, no to tak się bardziej to obchodzi, ale tak to właśnie ja nawet nie pamiętam, kiedy ja mam e, te, nie pamiętam, nawet nie wiem, kiedy ja mam imieniny, nie? Nie dokończyłam sobie jeszcze tego, tego kolaża zdjęć, co chciałam dać na pulpit, na komputer, więc może sobie dzisiaj też to zrobię. Porobię sobie takie dzisiaj rzeczy, które, które mam do nadrobienia jeszcze, które, na które też mam ochotę, więc dzisiaj taki mam luźny dzień, ale też coś chcę zrobić takiego, żeby też był w jakiś sposób produktywny i myślałam właśnie nad tym, żeby, no, żeby właśnie porobić sobie te takie przyjemne akurat, wiecie, zrobić sobie kolaż zdjęć, to, to nie będzie z tym problemu, taki przyjemny to będzie do zrobienia. Natomiast też sobie tak myślę, że no zrobiłabym sobie jakiś trening i tak się zastanawiam nad tym i myślę, że sobie może zrobię tylko tak już później. No więc zobaczymy, zobaczymy i zobaczymy, jak mi to w ogóle pójdzie, bo też taki, no w sumie tak dwa miesiące już mam przerwę od takiego treningu. Byłam, co prawda, jak wiecie, w górach, no ale to wiadomo, to jest też co innego. W górach dałam radę, więc to też dam radę, wiadomo, nie? Ja, ja nie dam rady, ja nie dam rady. <laughs> No, także... Także tak, kochani, coś sobie porobię jeszcze na laptopie, ale to o chwilę, o chwilę. Więc sobie teraz wsiądę. Ej, na telewizorze idzie jakiś właśnie film. Ten, dawno go nie oglądałam, w ogóle nie pamiętam, czy ja go w ogóle oglądam. To jest film Naga broń z akt Wydziału Specjalnego. No ale takie filmy wam powiem, że są bardzo fajne. Nieraz właśnie jak takie filmy idą właśnie stare, to takie wracają do mnie takie wspomnienia, nie? Z takiego z dawnych lat, z dzieciństwa, z, z dzieciństwa lub bardziej takich młodszych lat. I takie nieraz takie uczucia mi do mnie przychodzą, więc fajnie sobie czasem obejrzeć takie, takie filmy, które już dawno nie oglądało się, nie? A oglądało się, jak było się młodszym. Także w ogóle dostałam jeszcze od mojej siostry, bo mówi, że sobie kupiła, wiecie co, e, trzy takie, e, trzy takie paczki. No i mówi, że mi da, więc dostałam coś takiego od niej. To są pojemniczki takie na makarony, czy na, na cokolwiek, co chcecie, więc akurat się mi przyda. Może sobie zrobię jakiś taki porządek też tam bardziej w jedzeniu i one tak mniej więcej wyglądają. I powiem Wam, że mają fajne takie otwarcia. To jest tak i otwiera się, nie wiem, czy to widzicie, to się otwiera tak, no i więc fajne jest to, yy, to zamknięcie też, nie? Takie szczelniejsze, tak myślę. No i zamykamy i tak to sysa chyba bardziej. Więc, no, więc są wiele takich pojemników, są takie właśnie małe, są takie średnie.
No i tu też mam taki duży, też mam taki duży do makaronu czy coś, więc będę sobie z tym um, robiła na pewno rzeczy. I jeszcze do tego dostałam naklejki takie i, i długopisik ten taki biały i możecie sobie po prostu napisać, co tam jest, o co mi chodzi, nie? Tu macie długopis do tego i naklejeczki, także mogę sobie to przy, yy, przykleić i napisać, co to jest, na przykład makaron czy coś, więc fajnie sobie, yy, fajnie, że to dołączyli, nie muszę tego kupować. Dobra, czas, kochani, teraz sobie jeszcze dokończyć ten kolaż zdjęć. Ubiorę sobie okulary, zapominam o nich, a powinnam sobie tak, wiecie, żeby nie męczyć wzroku, to powinnam sobie nosić te okulary, więc, więc teraz jestem profesorką. Okej, zrobiłam sobie dwa takie tapety na razie. Jedna wygląda tak, a druga wygląda tak. Także, no może nie jest to tak jeszcze, jakbym chciała, ale na ten moment na razie zostawiam to to. Kochani, zabieram się za trening. Przebrałam się tak, że już dawno no nie byłam tak topowo, w sumie byłam w sportowych rzeczach, no bo byłam w górach, ale no nie ubierałam się już dawno do takiego, wiecie, treningu, typowo treningu, no i stwierdziłam, że jednak jak zawsze zrobię od treningu Mission Beachbody Ewy Chodakowskiej, no zawsze lubię ten trening, bo jest na stojąco, nauczyłam się go i sobie go przetestuję w ogóle też, jak będę też potrafiła, ile zrobię tych serii i tak dalej, więc ja go już tak na tyle znam, że sama też wiem, ile mogę zrobić i, i zobaczymy, wiecie, porównam sobie, więc no nie byłabym sobą jednak, no muszę zrobić sobie coś takiego bardziej intensywnego. Potrzebuję dzisiaj takiej energii, bo wiecie co wam powiem, że mm, no jest taka ponura pogoda i tak siedzę, siedzę, no zmieniłam sobie tą tapetę czy coś, ale no nie, stwierdziłam, że muszę sobie jakoś poruszać się, żeby znowu nabyć jakąś energię, bo taka dzisiaj, taki dzień dzisiaj, taki człowiek bez energii jeszcze siedzi się w domu, to tym bardziej tak czasami no nie chce się cokolwiek robić, więc stwierdziłam, nie, dobra, ubieram się, przebieram się i robię trening, bo trening zawsze dodaje tej energii, takiej motywacji, a poza tym też jest dla mnie to wyzwanie, jestem ciekawa, jak po dwóch miesiącach, wiecie, będę, będę teraz reagowała na, na, na moje ciało będzie reagowało na te ćwiczenia i też jestem jakby no o jedenaście kilo lżejsza, więc no tak, kochani, jeszcze kilogram dzisiaj, jak się zważyłam, to zobaczyłam, że jest kilogram mniej. I zobaczyłam tą, wiecie, e, zobaczyłam znowu tą cyferkę, którą, o którą chciałam już dawno, więc już się cieszę, cieszę bardzo. Do dzieła nie gadam. Włączam sobie Ewkę Chodakowską i trenujemy.
Kochani, dałam radę. Ja cię. Zrobiłam, jak widzicie, tyle. Nie wiem, czy widać. Tyle zrobiłam dzisiaj. Tyle kalorii spaliłam, tyle zrobiłam treningu. I co wam powiem, zrobiłam cały trening, także jestem z siebie bardzo dumna. Powiem wam, że nie było tak źle, jak myślałam. Dałam radę, aczkolwiek wiadomo, że pod koniec już tak trochę słabiej, ale no zrobiłam to i tak trochę mi lżej, więc rzeczywiście te jedenaście kilogramów, a teraz no to jest zupełnie duża różnica, jest tak luźniej. Nie wiem, czy to, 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 to na pewno też ma wpływ, na pewno te, te kilogramy, ale też może też te góry, że tak poszłam i trochę też tam poruszałam mój organizm, nie wiem, ale myślę, że no kilogramy to na pewno dużo dały i no i dałam radę zrobić trening, także się tak cieszę. Na pewno będę może jutro obolała, nie wiadomo, może nie. Czasami tak myślę, że jestem, będę obolała, a nie jestem. Więc zrobiłam trening, jeszcze sobie zrobię rozciąganie i no i jestem dzisiaj zadowolona, także od razu większa energia jest e, i zobaczymy, co dalej zrobię. Także zabieram się za to rozciąganie.
Wiecie, nie ma to jak się, nie ma jak to jak się wykąpać po treningu. Właśnie dodałam vloga, jest na kanale, także jeżeli jesteście zainteresowani, to sobie obejrzyjcie, zachęcam Was i zachęcam też również do komentowania. Aż mucha mnie coś tutaj atakuje, czekajcie, idę po łapkę. Mam broń i nie zawaham się jej użyć. Gdzie ona jest? To jest jedna. Ale ta najbardziej, która mnie irytuje, bo mi ciągle do mnie zaczyna, to nie wiem, gdzie jest, ale ja ją znajdę. To, że miałam wam właśnie podzielić się takimi właśnie e, rzeczami, takimi notatkami, które zrobiłam sobie z książki Obudź sobie olbrzyma. Dalej ją czytam, dalej tak sobie ją, wiecie, e, stopniowo sobie ją e, przerabiam, mm, część sobie przeczytam, później sobie robię notatki i z tych notatek sobie podrobiłam jeszcze takie bardzo skrócone notatki. Zapisałam sobie tutaj w tym zeszycie i stwierdziłam, że się z Wami podzielę, co tutaj właśnie e, Tom, Tony Robbins tutaj mówi na ten temat i co ja z tego jakby wywnioskowałam. No i to tak mniej więcej napisałam sobie tak, zapisałam sobie takie cztery jakby takie zasady, których się powinnam teraz trzymać, bo wiecie, chodzi o to, że ja czytam te książki nieraz i mimo, że robię notatki, to dalej jednak tak jakby no nie wdrążam tego w życie. Pierwszym takim punktem to jest podejmuj często decyzję i się trzymaj tych decyzji, tak? Często jest tak, że że nie możemy się zdecydować e, na cokolwiek, wiecie, nawet na takie głupie rzeczy, jak co zjeść, co, <laughs> co wypić, nie wiem, no cokolwiek takiego, wiecie, nawet w takich codziennych życiach brakuje nam takich podejmowania decyzji, nie możemy się zdecydować i ja to nieraz mam, tak? On to właśnie mówi w tej książce, że im częściej będziemy podejmować te decyzje, tym nam będzie też łatwiej po prostu później to mm, wybierać pośród jakichkolwiek jakichś takich zawahań, które mamy w życiu, tak? I więc, więc tutaj bym chciała właśnie jakby dążyć do tego, żeby właśnie podejmować różne decyzje, które nieraz mi chodzą po głowie i, i dalej wciąż jakby nie wiem, i żeby je, jak już je podejmę, to chcę się tych trzymać, tych decyzji. I kolejne mam usuwaj przeszkodę strach w podejmowaniu decyzji. No właśnie, często mamy tak, że tak naprawdę strach, strach nami jakby kieruje dużo i te decyzje nie są podejmowane przez strach właśnie, nie? Boimy się podjąć jakąkolwiek decyzję w jakimkolwiek kierunku. Wybieramy jednak tą drugą opcję, gdzie jest troszeczkę mniej tego strachu, gdzie jest coś łatwiej, gdzie jest coś bezpieczniej, no i, i tak niestety jest. I im czegoś się bardziej też boimy, zależy też wiadomo od czego, więc to nie do wszystkiego właśnie mówię, nie? Ale ogólnie jeżeli się im częściej czegoś się boimy, to tym bardziej powinniśmy spróbować to zrobić, bo to też nas to rozwija po pierwsze, wychodzimy ze swojej strefy komfortu i, i, i czasami to, to właśnie ta decyzja, to właśnie jest ta, która kieruje nam dalej, która nas prowadzi dalej, a nie cofa nas, nie? Więc no ten strach taki właśnie trzeba sobie przełamywać i chciałabym, chciałabym nieraz takie nawet głupie pójście do na siłownię, nie? I Mam takie, wiecie, dylematy cały czas i, i jakby tak troszeczkę jakby się boję, no. Wiem, ile razy, ile innych rzeczy przerobiłam i poszłam, a jakoś ta siłownia mnie po prostu dalej jakoś tak e, stresuje. Dlatego no, to będzie chyba takim właśnie, mm, chyba to będzie takim czymś, gdzie, gdzie muszę właśnie popracować, e, z, popracować nad tym i żeby właśnie iść zgodnie z tym, co właśnie mówi Tony Robbins. No i takim będzie przykładem chyba ta siłownia. Zobaczymy. Trzecim punktem jeszcze napisałam, że wyciągaj wnioski z podejmowanych decyzji. No i właśnie nieraz tak bywa, że podejmujemy jakąś decyzję, może nam coś nie wyjść, może coś, em, coś nam po prostu po drodze się pozmieniało, ale dobrze, żeby po prostu wrócić do tego i przeanalizować, co, co się stało, co się wydarzyło, co nie zrobiłam, co się nie udało zrobić, dlaczego, albo dlaczego mi się udało to zrobić, dlaczego to podej-, podjęłam tą decyzję i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, w dwie strony po prostu sobie tak to przeanalizować, bo nawet choćby mój ten taki przypadek w tym momencie, jeżeli chodzi o szpital, nie? I mogłabym to po prostu zostawić, ale myślę, że warto też sobie tak przeanalizować i zrobiłam sobie taką, wiecie, bardzo króciutką analizę, co mogło spowo-, co spowodowało, to już mniej więcej wiemy, ale ogólnie, że co mnie, co też jakby, bo czasami ja myślę, że też w życiu nie ma tak przypadków i coś jest po coś. I to ten przypadek, który mi się teraz wydarzył, to było po coś. I, i właśnie z tego po coś chcę coś wywnioskować, co mnie nauczyło i, i tak troszeczkę sobie tak przeanalizowałam, ale jeszcze myślę, że powinnam jeszcze bardziej. Jeszcze mamy czwarty punkt, zmieniaj swoje przekonania. I wierz tak mocno, jakbyś to miała. No i o to chodzi też, jeżeli chodzi o te nasze przekonania. Tak naprawdę te przekonania są takim, takim bodźcem do tego, że, żeby cokolwiek właśnie zacząć, żeby cokolwiek właśnie spróbować, żeby cokolwiek, jaką, żeby jakąkolwiek decyzję podjąć. I te właśnie te przekonania są tym, gdzie, gdzie często nam bardzo ciężko nam to zmienić, bo jeżeli słyszymy to od dziecka, od innych ludzi jeszcze, te przeko- innych przekonania jakby one nam, oni nam to po prostu jakby z pokolenia na pokolenie przekazali, to ciężko to teraz jakby, wiecie, nieraz, nieraz to jakby tak wybić to, tak? I tak samo jeżeli chodzi nawet i w trakcie, nie? Czasami ktoś nam coś powie i nagle myślimy o, o sobie takie, takie mamy właśnie przekonania później, że tak ta osoba o nas myśli, nie? I później ciężko to po prostu jakby tak wyrzucić z tej głowy. Ciężej jest po prostu y, te gorsze, te złe przekonania właśnie mm, wybić niż po prostu zmienić je na nowe, nie? Więc przekonaniami też właśnie muszę sobie popracować i też czasem trzeba zauważać, nie? Że nieraz się tak nie, my, nie myślimy, że to, to jest właśnie to, nie? No trochę pracy nad tym jest na pewno i przede wszystkim, żeby o tym pamiętać w takich codziennościach, bo to chodzi wszystko o nasza codzienność, nie? No więc zobaczymy, zobaczymy, ale, ale właśnie taki mam pomysł, żeby właśnie robić, jeżeli chodzi o, O, to mam ten, ten strach o podjęcie decyzji, że, że pójdę na tą siłownię i mimo strachu pójdę i zobaczymy po prostu, bo ja wiem, że to nie jest nic takiego strasznego, to nie jest mój pierwszy raz, kiedy będę na siłowni, ale nie byłam nigdy sama. I wiecie, to i ta, ja, ta osoba mówi, która chodzi sama w różne miejsca i, i w Stanach byłam i, i na ping i tak dalej, a tutaj na głupi, na głupi, no nie głupi, no ale na siłownię nawet, wiecie, nie, jakoś się boję iść po prostu na takie coś prostego, można tak powiedzieć, nie? Więc zobaczymy, może teraz się bardziej, wiecie, odważę już, bo, ale choć w sumie nie chcę też właśnie mówić, wiecie, o to, że a Boże, że rzuciłam wagę i się czuję lepiej. Właśnie nie chcę tego, bo nawet jak byłam te jedenaście kilogramów cięższa, to mogłam iść, bo to już nic mi to nie przeszkadzało, tak? Tylko to wszystko w głowie siedzi i takie właśnie myślenie, że takie myślenie, wiecie, że e, takie o sobie, nie? Myślenie i muszę popracować, ale wiem, że jak pójdę raz, drugi raz, to potem już sobie dochodziła. Ogólnie tak chciałabym chodzić na to, na tą siłownię, żeby tak po prostu wyjść, nie? Do ludzi, wyjść, zobaczyć, poćwiczyć sobie, tak po prostu zmienić troszeczkę swoje takie rutyny, a nie tylko w domu, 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 bo ciągle jakby tylko w domu trenowałam większość czasu, um, a też warto sobie coś popróbować, tak urozmaicić sobie te życie, jeżeli mogę, tak? Um, jeszcze mam tą kartę multisport, szkoda mi jej, że tak nie wykorzystuję tego w ogóle. Yy, wiadomo, że teraz no to wyszło jak wyszło, no to dlatego tego nie korzystałam z tego, ale jak teraz już mogę, to fajnie, żeby to z tego korzystać. Więc tak, kochani, podsumujmy sobie jeszcze raz. Pierwszy punkt to jest podejmuj często decyzję i się trzymaj. Drugie, usuwaj przeszkodę, strach w podejmowaniu decyzji. Trzecie, wyciągaj wnioski z podejmowanych decyzji. No i czwarte, zmieniaj swoje przekonania. Te są cztery punkty, które będę się chciała tego trzymać. Zobaczymy wszystko, jak mi to wyjdzie. Ale myślę, że warto sobie, wiecie, pracować nad sobą i zawsze myślę, że w jakiś sposób można polepszyć jakby taki swój komfort życia, polepszyć sobie też takie swoje myślenie o sobie, o innych, o ogólnie po prostu, więc, więc to, to nam na pewno nie, nie zaszkodzi, a jak tak człowiek się nie rozwija, to tak stoi w miejscu i cofa się, nie? Dlatego, dlatego chcę też czuć, że się rozwijam, bo mnie to też daje energię. Nie dla każdego może to jest, ale dla mnie na przykład to jest tak, że, że chciałabym właśnie coś rozwijać, chcę troszeczkę, wiecie, być ciągle lepszą taką od siebie, mądrzejszą, e, mądrzejszą o różne doświadczenia, o różne, o różne decyzje i tak dalej, i tak dalej, więc no zobaczymy, zobaczymy.
Jak to wszystko wyjdzie, także tutaj chciałam Wam się podzielić. Teraz sobie przepatrzę w ogóle ten zeszyt, co tu jeszcze mam w moim planerze. Niedługo będzie podsumowanie i planowanie mojego, e, czekajcie, lipca i podsumowanie lipca, a planowanie sierpnia. Także zobaczymy, co zaś sobie wymyślę. Mm, także teraz sobie to przepatrzę troszeczkę. E, no i myślę, że na razie to będzie chyba tyle dzisiaj. E, także dajcie znać w ogóle, co o tym sądzicie, jeżeli chodzi o te moje te cztery punkty. Czy się coś z tym zgadzacie, czy nie, czy sobie też, jak, jeżeli takie rzeczy właśnie też robicie, to jak, jak sobie z nimi radzicie i tak dalej. Także piszcie w komentarzu pod filmem. Ja oczywiście chętnie przeczytam i też pokomentuję, też po, y, wymienimy się swoimi właśnie zdaniami.